Minęły kolejne dwa tygodnie. W obiegu jest coraz więcej bakterii. Cykl azotowy przebiega coraz sprawniej, dlatego poziom azotanów i fosforanów spada. Glony nie mają pożywienia i obumierają. Przed wpuszczeniem nowych mieszkańców mierzymy parametry. Tym razem do pomiarów używamy testów kropelkowych N O trzy N I O S A. Test należy wykonać zgodnie z instrukcją. Wynik odczytujemy, porównując barwę roztworu ze wzornikiem dostarczonym przez producenta. Azotany N O trzy osiągnęły poziom około jeden P P M, a fosforany spadły do zera. Ponieważ chcemy pomału dodawać koralowce do akwarium, zainstalowaliśmy automatyczną dolewkę. Dzięki temu woda R O, która odparowuje z akwarium, będzie uzupełniana w sposób ciągły i nie będziemy mieli skoków zasolenia. Wszelkie skoki parametrów są stresujące dla koralowców. Jako pierwsze ryby, zgodnie z prośbami naszych najmłodszych akwarystów, aklimatyzujemy błazenki. Amphiprion ocellaris, małe błazny są tej samej płci, a potem dojrzewają płciowo i samice stają się większe od samców. Pamiętajcie, że błazenki, zwłaszcza samice, są terytorialne. Na początek do zbiornika wkładamy koralowce miękkie, pozbawione twardego szkieletu wapiennego. Są one dość tolerancyjne na wahanie parametrów. W akwarium umieszczamy sinularię, zoantusa i sarkopytona. Koralowce przed włożeniem do zbiornika dipujemy przez kilka minut w specjalnie do tego przeznaczonym dipie. Do zabiegu pobieramy wodę z akwarium, dodajemy dip i postępujemy zgodnie z instrukcją. Korale płuczemy w solance pobranej z akwarium przed włożeniem ich do zbiornika. Koralowce miękkie potrafią nawet przez kilka dni nie polipować w nowych zbiornikach. Należy dać im trochę czasu na adaptację. Ponieważ zanim włożymy trudniejsze koralowce do akwarium, chcemy sprawdzić skład minerałów i uzupełnić ewentualne braki, pobieramy wodę z akwarium na testy I C P. I tym kończymy ten odcinek. Do zobaczenia!